Targi Pracy jest to wydarzenie, które musi odwiedzić każda osoba, która myśli o zmianie w swoim życiu zawodowym. Mam tutaj na myśli nie tylko osoby bezrobotne zarejestrowane w Urzędzie Pracy, ale tak naprawdę każdego, kto chce podnieść swoje kwalifikacje, kompetencje zawodowe, być może myśli o tym, żeby zmienić zawód, zmienić pracodawcę. Impreza ta organizowana jest cyklicznie, raz w roku. Podczas tej imprezy osoby zainteresowane mogą nie tylko znaleźć odpowiednie dla siebie oferty pracy w różnych branżach, ale także może zapoznać się z bardzo bogatą ofertą szkoleniową dostępną na terenie Trójmiasta. Bardzo ciekawą pozycją na mapie targów jest strefa cudzoziemca, w której przedstawiciele różnych instytucji udzielają informacji na temat tego, jak legalnie zatrudnić cudzoziemca, a także samym obcokrajowcom udzielają informacji, jak legalnie przebywać i pracować w Polsce.
Jesteśmy miejscem, w którym myślę, że każda osoba pełnoletnia jest w stanie się odnaleźć. Mamy też różne staże, gdzie też takim osobom pomagamy, wspieramy ich, żeby faktycznie weszły na ten rynek pracy. Faktycznie dzisiaj była tutaj też jedna osoba, która przez wzgląd na stan zdrowotny nie była w stanie już pracować w swoim aktualnym zawodzie. W związku z powyższym myślę, że takim miejscem idealnym tutaj jesteśmy, gdzie jest taka możliwość, jest szansa też przebranżowienia się, pójść też na, jest możliwość zrobienia szkolenia i przebranżowienia się. Jak najbardziej jesteśmy w stanie tutaj pomóc osobom w podjęciu takiej pracy.
Na targach w Gdyni jesteśmy po raz pierwszy. Jest to nasz debiut jako Służby Więziennej i Aresztu Śledczego w Wejherowie. Nasze stanowisko cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Również widzimy większe zainteresowanie właśnie tą pracą, taką służbą dla społeczeństwa właśnie w formacjach mundurowych. Także serdecznie zachęcamy, zapraszamy. Mamy bogatą ofertę, mamy ciekawe stanowiska, oczywiście również nie związane stricte z działem ochrony, również z innymi działami.